Rozpuszczając swoje lęki, zaczynasz doświadczać tego, że nie jesteś swoim umysłem, że nigdy nie byłaś swoim umysłem i nigdy nim nie będziesz. Że to wszystko, co tworzy twój umysł na twój własny temat, na temat świata, na temat innych ludzi, jest tylko i wyłącznie iluzją. Że ty jesteś czymś zupełnie innym, czymś, co jest żywą obecnością, co żyje zanurzone w życiu, co jest absolutnie poza lękiem. Żyjąc w umyśle, zawsze będziesz doświadczać niepokoju, niechęci. Zawsze będziesz doświadczać karuzeli emocjonalnej, która będzie na ciebie miała bardzo duży wpływ. Zapytasz mnie, jak z tego wyjść. Jedną z dróg doświadczenia tego, że nie jesteś umysłem, jest rozpuszczanie lęków, które towarzyszą ci na co dzień, które przychodzą wraz z działaniem. W momencie, gdy widzisz je, doświadczasz emocji związanych z nimi z pełną akceptacją, z pełnym przyzwoleniem na to, żeby pierwszy raz w życiu z nimi nie walczyć, a zobaczyć je i przyjąć. Wtedy zauważasz, że nie jesteś tym wszystkim, że to nigdy nie było tobą, że ty jesteś czymś zupełnie innym, ale czym? I wtedy zaczyna się twoja droga. Droga, w której docierasz do wewnętrznego spokoju, do radości tworzenia, do radości dzielenia się z drugim człowiekiem tym, co robisz, tym, co tworzysz.
W akceptacji, w spokoju, w byciu w jedności. Przestając walczyć ze sobą, przestajesz walczyć ze światem. Świat okazuje się całkiem przyjaznym miejscem. Przyjaznym do życia, do tworzenia, do interakcji, do znajomości, do współtworzenia z innymi ludźmi. Nagle wychodzisz poza, choć z pełną świadomością tego, że myślenie, że to, co w czym żyłaś całe życie, jest, ale nie jest tobą. Gdzie jesteś teraz?